Za mną! Za poległych! Wiatr wciąż niesie głosy moich braci. Niezła technika. Jednakże brakuje mi twojej starej fryzury. Dlaczego ją zmieniłaś? Jeden kamyk może zatopić statek. A 1000 kamyków? <laughs> Bywały i znów będą lepsze czasy. I wydech. Zatańczymy. <laughs> Masz nogi jak z ołowiu. Musimy zwyciężyć! Uwaga na formę. Krok, tańcz z tym, co masz. W tym wypadku z ostrzami. Uderzaj szybko i bezbłędnie. Robimy to za tych, którzy byli przed nami i za tych, którzy będą po nas. Ha! Zelos opowiadał najgorsze żarty. Jak mi ich brakuje. Go! Zawsze atakuj pod kątem. Teraz nasz czas! Chcemy być bezpieczni czy wolni? Wybór należy do nas. Ha! Zatańcz ze mną. Si, czy mogę prosić do tańca? Spokojny umysł, szybkie ruchy. I z powrotem do środka. Dzieli nas ocean. Jest ku temu słuszny powód. Ciężar moich ostrzy nie jest jedynym, który niosę. <laughs> Myśleli, że mogą okiełznać nasze ziemię. Życie pod okupacją nie jest życiem. Jestem zarówno spokojnym morzem, jak i sztormem. Tę broń naostrzono kośćmi tyranów. Nie ma miejsca na błędy. Daj im palec, a wezmą całe królestwo. Ruszam do tańca. Bądź przywódcą, jakiego potrzebują. Dobra, rozgrzałam się. Staniemy do walki albo zginiemy. Pamiętaj o tym, co utracono. Walcz o to, co nie istniało. Odeprzeć ich! Ru! Stajemy się najostrzejsi tam, gdzie nas łamią. Nie ma odwrotu! Nigdy nie chciałam dowodzić. Walczyłam, a oni poszli za mną. Ten taniec zabija despotów. Zawsze uważaj na nogi. Przemierzyłam srebrne równiny i łowiłam ryby w rzekach traw. Kraina mnie zna. Zostaw ich! Niech będą ostrzeżeniem dla innych. Nie jestem nieprzyjacielska. Jestem ciepłą i troskliwą osobą. Pochowajcie ich w Noxusie! Ta ziemia ich nie przyjmie. Wolność ma wymagający rytm. Każda forma ma imię znane tylko wiatrowi. Tak przynajmniej mówiła Oma. Poruszam się w takt niewyśpiewanych melodii i niewybitych rytmów. Ojciec, matka, Zelos, Oma, On, Kai, mały Ru. Żadne z nich nie miało szansy. Wszystko jest w nogach. Tańczysz do własnego rytmu, a kraina bije w bębny wojny. Nigdy więcej. Spójrz, partner do tańca. Cały czas się rozglądaj. Zelos! Mój taniec ma 42 formy. Oni zobaczą tylko jedną. Przeżyj dzisiaj, jakby jutro miała nadejść śmierć. Cóż za koszmarna broń.
Ale efektywna. Opuść tę ziemię! Czasami pokój trzeba okupić krwią. On! He! Będą znali mnie jako ostatnią, która złożyła broń. Bądź zawsze w gotowości, a nic cię nigdy nie zaskoczy. Nigdy się nie poddawaj! Jesteśmy dziećmi pierwotnej krainy. Nie będziemy niewolnikami. O jednego tyrana mniej. Z ciał poległych wyrastała wolność. Kraina magii jest nasza. Warto za nią umrzeć. Przetrwałam. Teraz muszę na to zasłużyć. Spróbuj nadążyć. Staniemy z nimi w szranki? Najeźdźca! Oczywiście, że umiem walczyć. Dorastałam z czwórką rodzeństwa. Niech przyjdą! Ta ziemia będzie ich cmentarzem! Żadnych ustępstw! Uważaj, potrafię oddać. Nikt nie potrafi robić tego, co ja. Dlatego to robię. June, stawimy opór! Oczy szeroko otwarte! 2. Nie okazuj słabości. W przeciwieństwie do tego, co o mnie mówią, mam świetne poczucie humoru. Jeżeli mnie schwytają, zabiją mnie. <laughs> Jeżeli. Nigdy nie zabiłam człowieka. Tylko wielu Noksjan. Nie zabili nas wszystkich. Pamiętam, kiedy tańczyłam dla zabawy. A, obrót. Zrzućcie kajdany! Duchu, prowadź! Nawet jeśli mnie zabiją, wciąż będą musieli walczyć z krainą. Ha! Ostrza latają równocześnie. Nigdy nie przestawaj się uczyć. Zawsze istnieje forma, której nie znasz. Ich bronie są potężne. Ale nasza wola jest potężniejsza. Do diabła z równowagą! Wyciąć ich w pień! Działaj, a cały świat się poruszy. Trzymaj nerwy na wodzy. Wiem, że powrócą. Przyszli po naszą magię. Przypłacą to życiem. Pokój wymaga dwóch uczestników. Celujcie w szyję! Głowy same z nich spadną. Chcesz odkupienia? Dołącz do mnie i zabij swoich mistrzów. Albo my, albo oni! Kaj! Wyciąć ich w pień! Powinnam była się porozciągać. Ach, co tam. Ha! Będziemy żyć dalej. Czy to w zwycięstwie, czy bliznach, które na nich pozostawimy. Czekają na moje słowa. Co powinnam im powiedzieć? Pozwólcie mi prowadzić! Jonia jest naszym jedynym domem. W górę! Ki! Ca! Sprawdźcie, by nas zapamiętali! Wtedy już nie wrócą. Nie wiem, jaka dziwna moc we mnie płynie. Pamiętajcie, za co walczymy! Nie daj im ani skrawka ziemi! Ostrza przygotowane. Sprawdźmy, jak tną. Do ostatka! Pomszczę was, dzielni wojownicy. <clears throat> Chwila, moment. Mistrzowsko opanowana broń nie potrzebuje rękojeści. Jest takie powiedzenie. Nigdy nie walcz z Joniańczykami na ich ziemi ojczystej. Ja! Uważasz, że przemawiasz w imieniu ducha, ale przecież on porusza moimi ostrzami. Moja oma zawsze mawiała, że mam poczucie rytmu. Wytrwajcie! Nic nie może nas złamać! <laughs> <laughs> Nie krzywdź nikogo. Chyba że przyjdą po twój dom. Przeciąć ich w pół! Tylko my jesteśmy kowalami własnego losu. To właśnie ostrze, którego nigdy się nie spodziewasz. Potworne ostrze na potwornych wrogów. Niestraszne mi twoje wiatry. Czekaj, nie takie wiatry miałam na myśli. Moje ostrza cię... Nieważne. Przyjdzie ci opłakiwać ten dzień. Bądź czujna. Ja nie pozwolę im was skrzywdzić. Daj z siebie wszystko, a duch ci to wynagrodzi. Będę kradła ich życia tak, jak oni kradli nasze ziemię. Podoba mi się to. Najlepsza broń do chronienia ojczyzny. Drugą też chcesz stracić? Tak. Zaatakujmy, kiedy nie patrzą. <laughs> Nie obchodzi mnie, kto je wykuł, dopóki zabija najeźdźców. Nie zostawić nikogo przy życiu! Nie słyszysz muzyki? Cudownie będzie patrzeć, jak się potykasz. Co zadecydowało o twoim zbłądzeniu? Czy można cię jeszcze ocalić? Czas się przekonać. Teraz jest cicho. Czas znaleźć własny rytm. Teraz! Genialne! Tego się nie spodziewają. Miecz z rękojeścią. Jak osobliwie. Doskonała forma. Tym razem będziemy na nich czekali. Ha! Jonia wzywa! Musimy stale się poruszać. Trzymać ich w niewiedzy. Zawsze się ich spodziewaj. Legendy nie muszą nas ratować. Sami ruszamy do walki. Niedługo żałoba spłynie na twoją wioskę. Jesteś Joniańczykiem od zawsze na zawsze. Nigdy nie będziesz jednym z nich. Oczywiście. Zastawię pułapkę. Biada tym, którzy nas teraz skrzywdzą. Naprawdę? Latające ostrza? Nie możesz być bardziej oryginalna? Udana zasadzka. Wszyscy jesteśmy tworem ducha. Nie zmienia to faktu, że muszę cię zabić. Rozświetlę ich lampiony. Ujrzą zwycięstwo. Dajcie z siebie wszystko! Przysięgam, nie pójdzie to na marne! Momencik, sekunda, nie. <clears throat> Oczy są pierwszą linią obrony. Dorzuć go do innych. Sprawdzimy, czy lata. Ja ich zwabię. Ty ustaw się na flance. Dzisiaj nie umrzemy! Kraina, imię i naród. Niech żyją długo! Ludzie, Wastajowie, wszyscy jesteśmy Joniańczykami i stoimy przed wspólnym zagrożeniem. Ha! Ha! Tylko głupiec zapomina o swojej flance. Dalej! Tylko śmierć nas zatrzyma! Nie znasz prawdziwego ciężaru, dopóki nie ujrzysz, jak 1000 ludzi polega na każdym twoim słowie. W Jonii mamy 200 gatunków gadających smoków. Wybacz, nie imponujesz mi. Duchu! Dlaczego? Jasne. Uderzmy ich z dwóch stron. Wolność jest wasza! Sięgnijcie po nią! Wreszcie sama. Wykorzystam ten czas najlepiej jak mogę. Jakiemuś lasowi brakuje jego idioty. Kiedy nikogo nie ma, tańczę dla siebie. Przełamać ich szyk! Jonia!
To ja, gdybym była tobą. Mogę oddać tylko jedno życie za Ionię. Muszę je dobrze wykorzystać. Wasze poświęcenie nie pójdzie na marne. Ce! Oczy dookoła głowy. Walczcie dalej. Powstrzymać ich odwrót! Przestań flirtować, ogoniasta. Czas złapać za broń. Podnieś na nas rękę, a ją stracisz. Pora stanąć na nogi. Poczekaj. Jestem wielką rzeką. Płynę tam, gdzie chcę. Utrzymajcie pozycję! Wytnę dla was drogę! Ugh, twoja technika wirowania jest mizerna. Tańczę na twoim grobie. Teraz patrz, jak dranie umierają. Twój pokój prowadzi tylko do eksterminacji. <laughs> Mam nadzieję, że to ich czegoś nauczyło. Moja forma nie była najlepsza. Nie mogą się dowiedzieć. <laughs> Zachowaj swoją równowagę. Tylko nasza strona się liczy. <laughs> Nie da się tańczyć do twoich piosenek. Duch mnie odrodził. Nie zawiodę. Czy te kruki są twoje? Wydaje mi się, że właśnie wkręciły mi się w ostrza. <laughs> Nie lata, ale i tak tnie. Gracja ledwie wygina się tam, gdzie siła pęka. Zrób coś pożytecznego. Zwróć ziemi swoje kryształy. Dokonali wyboru. Zawsze mam się na baczności. Oto nasze warunki. Odejdziesz, a cię oszczędzimy. Wiesz, jak to jest wszystko stracić. Rozumiesz, dlaczego muszę walczyć. Wygląda na to, że mój taniec trwa dalej. Za kości naszych ojców i świątynię naszych bogów! Stoimy na kościach tych, którzy byli przed nami. To za nich walczymy! Nie zapaliłam lampionu mojej omy. Nie chcę, żeby widziała tę rzeź. Odciąć im drogę ucieczki! Twoja śmierć mi ich nie zwróci. Ale i tak poczułam się lepiej. Koniec jest daleko. Jeszcze nawet nie zaczęliśmy walczyć. Pamiętaj o Placidium! Co z ciebie za genialny taktyk, skoro wybierasz przegrane bitwy? Utrzymać szyk! Poruszać się razem! Nie chcę pochwał, tylko waszego potu i krwi. A teraz tańczę sama. Twoje tańce są niezłe, ale brakuje im pewnej duszy. Jonia wciąż żywa! Muszę odzyskać swój rytm. To za moją omę. Odbiera i daje życie. Podobnie jak duch. Zelos. Wkopać się! Tutaj będziemy walczyć! Wszyscy mają coś mądrego do powiedzenia. Do czasu, aż ostrza godzą w ich gardło. Podziwiam twojego ducha walki. Twoją postawę? Nie bardzo. Poczekaj, poczekaj, zaraz. Rzucanie trucizną ze swojego statku nie czyni cię geniuszem, lecz tchórzem.